Well, Cuphead and his pal Mugman, they like to roll the dice.
Siemano maneczko, <laughs> witam was w nowej grze, którą będę dla was nagrywać, którą jest Cuphead.
By chance they came upon devil's game, and gosh, they paid the price. Paid the price.
<laughs> Mam nadzieję, że dobrze go przyjmiecie.
And now they're fighting for their lives on a mission fraught with dread.
No, to zobaczmy naszą pierwszą historię. Środek zawsze złoty, najlepszy.
And if they proceed but don't succeed,
Przepraszam, Mugman, ale wolę Cupheada. Przepraszam. I zobaczmy, o co tutaj chodzi. Okej, mamy książkę, ciekawe. Okej. Pewnego razu w magicznym miejscu zwanym Inkfell Isle było dwóch braci o imieniu Cuphead i Mugman i żyli sobie bez żadnych skrupułów przy takim dziadku czajniku. Pewnego dnia poszli daleko od domu, do chyba kasyna i chcieli chyba tam coś pograć, zobaczmy. Tak, wygrywali. No chyba wygrywali trochę i byli ogólnie dobrzy. I dobrze chłopaki. I diabeł dają im układ, że jeśli wygrają, to całe kasyno jest ich, a jeśli przegrają, to bierze ich duszę. I oni zaślepieni władzą zaczęli, tutaj Mugman w ogóle jak się boi. I przegrali. I błagali, żeby nie zabierał dusz i no diabeł ich wysłał po kontrakty zalegającym im osób. No to można i tak. A jeszcze tak wykopał, biedny. <laughs> Pobiegli do tego, do czajnika. I co to się stało? Dobra. No to się wplątaliśmy. Nie chcecie być tymi posługiwami diabła.
Nie mogę im pomóc. Musicie wziąć te kontrakty. I najlepszym jakieś eliksiry. Wasi przyjaciele nie będą dla was dobrzy, jeśli dacie im kontrakt do mordy i powiedziecie, podpiszcie i to umrzecie. I dał nam to picie z głowy <laughs> trzasnął. O, siła! Magiczne te, fajne. Okej. Musicie się przygotować, to będzie ciężkie. Dobra, jak tu się chodzi? Okej, strzałkami się chodzi i Z. Zobaczmy. Tutaj jest tutorial, ja nigdy nie grałem. Okej, dzień dobry. Okej, strzałka w dół, dam radę. Dobra, Z się skacze, to będzie już ciężkie. Okej. Okej. Dam radę. X się szuka. A, nie to. Nie to. Okej. To będzie ciężkie. Okej, można parować. Okej, za pierwszym razem. Można też parować naszych przyjacieli. V to jest taki lepszy movement. Ja muszę sobie teraz przygotować palce. Już więcej nie. Dobra, to jest shift, to bieg. A tym się strzela. Tym celuję. Czekaj, którym się skakało? A tu! Co? Dobra. Środkowym się strzela, tym się celuje. To jest lepszy, to jest dash, a to jest... Dobra, coin. Coiny są przydatne. No! Już czuję, że to będzie ciężkie. <coughs> Wyjście. I zobaczmy, jak to nam wygląda. Uuu! Ej, już za grafikę pochwalę tę grę. O! Można? Dzień dobry. Pożyczenie? Jesteście w niebezpieczeństwie. Okej. No, ogólnie ten dał nam te 3 monety. <laughs> Więc nice. Ja jestem zadowolony. I co teraz możemy zrobić? Tu jest shop od razu. Ja chcę zobaczyć, co jest w shopie.
Falcon Punch!
Welcome, Boże. Okej. Już kilka rzeczy możemy sobie kupić.
Okej. To jest na bieżąco. To jest... Na razie nic nie będę kupować, bo na razie nie <laughs> wiem, jak co działa, więc... O! Forest Fields. Biorę! <laughs> Boże, jestem podekscytowany strasznie tą grą. Okej. O. Hop, hop, hop. Dobra. Au, padłem. O! Oni umieją skakać. To nie jest zły. Okej. Okay. Dobry jest. Tak już. Okej. Okej, sparowane. Au! No już mam jedno życie. No i padłem. Jak widzicie, to nie jest <laughs> prosta gra, więc powiedzmy jeden poziom będę robić na odcinek. Może więcej. Au. O, nie! Którym się skakało? Okej. To może teraz zrobię bardziej na spokojnie. Okej. Prawie mnie zabił chłop. Hops. Kurczę, ciężkie jest to parowanie. Dobra, ja po prostu biegnę jak najszybciej. Ja speedrunuję. A, no to nieźle zaspeedrunowałem. Okej już. Dobra, hops. Padaj. Okej, tego grzyba jeszcze chcę załatwić. Okej. Okej. To jest taki super perfect timing co do tego. Okej, mam drugą. Okej. Jak widzicie, no... Lamię w to. Bardzo lamię. Au. Ile ich tu? Nie, nie ten. Okej, jeszcze mylę przyciski, ale może dam radę to jeszcze dzisiaj zrobić.
Kurczę, za wolno się obróciłem. Ja będę po prostu ciągle strzelać, to jest chyba dobre rozwiązanie. Jakież? Ciebie chcę rozwalić. Tych dwóch muszę jeszcze walnąć. No. Ciężko to jest. Okej. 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 Nie! Nie zdążyłem. Przyznam szczerze, to jest bardzo ciężka gra już na sam start. Ale dobra, już parę rzeczy kumam. Nie, nie to. No. Nie mam pojęcia, od czego padłem. Ale to będzie tragiczne do parowania. No. Tylko no spokojnie. Ja już tego nie chcę parować. Okej, hops. Okej. Okej. Tu. Czekajcie, ja muszę wyczuć to. Okej, nie spodziewałem się, że skoczy mi na głowę.
And begin!
Ała. Nie, no jak widzicie, to jest strasznie dużo rzeczy, które mogą cię zabić. Dobra, wyczaiłem timing. Au. No. Jestem ciekawy, czy to są w ogóle jakieś checkpointy, czy coś. <sighs> Nawet w połowie nie jesteśmy. Aż kurczę, dobra. Speedrun nie jest dobrą taktyką. I muszę wyczaić jeszcze lepiej te parowanie. Dobra. Teraz tu biegniemy, bierzemy monety i po tym fioletowym kwiatku ten. Gram już na spokojnie.
Okej. Okej już? A, właśnie chciałem się pytać, jak tego uniknąłem. No to właśnie nie uniknąłem. Okej. Okay. Nie, nie. To tamtego zabiję. O, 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 o! O! Skąd ty tu? Serio? Ale jest progres, jesteśmy już w połowie. Nie! O, aż coś złapałem przez przypadek. Okej, jeszcze raz, na spokojnie. Okej, ja tego już nie speedrunuję, bo to się źle kończy. Dobrze. Ten się odradza. To nie jest tak proste, jak się wydaje, wiesz? Wiecie, no... Szczególnie kiedy gra się na komputerze, bo słyszałem, że na padzie prościej. Dobra, nie, ja to na spokojnie, na spokojnie. Okej. Dobra. No. Nienawidzę już tych kasztanów. Nienawidzę tych kasztanów! Okej, mam tutaj dwa życia. Czekam na tego drugiego kasztana. Okej. Jest. Okej. Okej. To nie jest taka prosta sekcja, jakby się wydawało. Oj! Oj! Nie w tą stronę! A już nie mam. W którą się strzelało? W tą. Dam radę. Jest! Dobra. Okej. Spodziewałem się.
Nie! Byłem już tak blisko, nie! Okej, chciałem spróbować coś niebieskiego. Mugman, tak. Okej. Jeśli mam wymyślić sobie, co może być gorszego od tego, to jakieś bossy są. I niestety wiem, że tutaj też są bossy. Będę musiał mieć bardzo wyćwiczonego skilla. Tego pomidorka chciałem. Okej. Okej, ciebie spodziewałem się. Okej. Klaśnięty. Nie! Nie to. Tam idź. Okej. Okej. Jest dobrze. Okej. Nie, nie tym. Tym się skakało, dobra. Czy ja mogę to w ogóle zniszczyć? Nie mogę, dobra. Okej. Okej. To nie było fajne. Na spokojnie. Jest! O, udało nam się! Dobra, ja powiem tak. Tutaj jest trochę tych wszystkich rzeczy i ja chcę robić to po prostu, powiedzmy, nie wiem. Mamy B, jest dobrze. Słuchajcie, ja robię jeden taki kurs na odcinek, więc no. Piszcie, czy w ogóle wam się to spodobało, bo moim zdaniem gra jest zajedwabista. Ja będę w to grał. Okej. Nie dam rady więcej. Dobra, dziękuję za oglądanie. Pa, pa!